Króluj nam Chryste. Witajcie w kolejnym konkrecie z L S O. Chciałbym, żebyśmy zobaczyli Słowo Boże i żebyśmy usłyszeli to, co mówi dzisiaj do nas Jezus. Ale niczym posłuchamy Jezusa, zobaczcie, co dzieje się na początku Ewangelii. Wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa, pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej, i prosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Jesteśmy na półmetku Wielkiego Postu. Do świąt już niedaleko. Chciałbym was zaprosić, żebyśmy wszyscy razem zaczęli brać wzór z tych Greków z dzisiejszej Ewangelii, którzy przychodzą na święta, którzy oddają pokłon Bogu i którzy chcą zobaczyć Jezusa. W tym tygodniu, w następnym tygodniu i do końca swojego życia spróbuj wziąć przykład z tych Greków. Spróbuj oddawać pokłon Bogu i próbuj widzieć Jezusa. Chciej Go zobaczyć. Zobaczcie, że oni przychodzą, proszą jednego z apostołów. Pokaż nam Jezusa, daj nam tą łaskę. Po to są święta, żeby zobaczyć Jezusa Chrystusa. Niedługo Triduum, Wielki Tydzień wcześniej. Spróbuj w czasie, w tym czasie właśnie zobaczyć Jezusa. Spróbuj to Jemu się pokłonić. Zostawić wszystko inne, zostawić otoczkę, wszystko, co się dzieje wokół, a znaleźć właśnie Jezusa. I teraz idźmy do słów Jezusa Chrystusa. Jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie samo jedno. Ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Widzę tu od razu coś takiego jak spowiedź. Dlaczego? Bo zobaczcie, że ziarno, które jest wrzucone w ziemię, ono gnije. Ono się tam psuje, ono tam się niszczy, a później wydaje wielki plon, wielki owoc. Tak samo jest z nami. My też gnijemy w swoim życiu, trochę się psujemy, niszczymy i to wszystko robią grzechy. I to jest zachęta od Pana Boga, żeby dzisiaj przyjść i to oddać. Żeby przyjść, oddać tą całą zgniliznę, ten brud, to wszystko, co mi nie wychodzi i dzięki temu odzyskać życie, takie prawdziwe życie, takie z wielkim owocem. Więc do dzieła, może niech to będzie ta zachęta. Nie czekaj na ostatnią chwilę. Powalcz o to w tym tygodniu, bo możesz nie zdążyć. Odwagi. Próbujmy umierać, próbujmy oddawać to, co w nas wydaje nam się wielkie, wspaniałe, a przyjmujmy to, co daje nam Pan Bóg. Przyjmujmy prawdziwe życie, życie Boże. Odwagi, chłopaki, powodzenia i do dzieła, do walki o nowe życie, życie w łasce Bożej, uświęcającej. Króluj nam Chryste.